Narożnik niebieski Adam Rogowski, Krystal Białystok.
W sześćdziesięciu kilogramach było zgłoszonych łącznie dziesięciu zawodników i aby każdy był szczęśliwy i mógł zaboksować w Srebrnej Łódce, również rozbito to na dwie grupy po pięciu zawodników. Pierwszy finał, narożnik czerwony Karol Kozakiewicz, Osir Suwałki, narożnik niebieski Adrian Rogowski, Cristal Białystok. Sędzia ringowy pan Łukasz Cieślak.
Ring wolny, pierwszy start.
No tutaj mamy kolejnego reprezentanta Osiru Suwałki, Karol Kozakiewicz w narożniku czerwonym, oczywiście w czerwonym kasku i czerwonych rękawicach. To, co mówiliśmy wcześniej, naprawdę podkreślając właśnie tą dobrą pracę w tym klubie i mamy tego dowód, że kolejny reprezentant Suwałk boksuje w finale, tym razem w kategorii sześćdziesięciu kilogramów.
Tutaj tak ładnie jest, bo mistrz i uczeń po przeciwnych narożnikach. Krystal Białystok, Rysiu Dargiewicz i młody trener Suwałk.
Rywalizacja, powiedzmy, mistrza z uczniem. Tak.
To jest, to jest uczeń trenera Dargiewicza. I to jest fajne.
No na pewno y, ani jeden, ani drugi nie, nie chce odpuścić tutaj w tym wypadku. I oczywiście ta sylwetka Ryśka Dargiewicza, usta przysłonięte, skupiony <laughs> i tam spod tej ręki odpowiednie dyrektywy dla podopiecznego właśnie.
Tak. Ja na chwilę wyjdę, dobra?
Coś bardzo krótka ta runda była, nie wiem, czy tak szybko przeleciała.
Tylko później to i to, to są bardzo ważne. Ta walka, ta walka, ta, ta, te cztery walki.
No na pewno tutaj yy, to, co Zbyszek Raubo powiedział, mistrz i uczeń, bardziej aktywny uczeń w narożniku, mistrz ze stoickim spokojem, myślę bardzo konkretne uwagi swojemu podopiecznemu przekazuje, a reszta już po stronie zawodników. No tutaj bardzo, bardzo e, szeroki ten lewy sierpowy w wykonaniu Rogowskiego. Są takie momenty, gdzie z, znajduje on dro, drogę do głowy Kozakiewicza. I tam słychać z narożnika niebieskiego słowa Dargiewicza, o tak, o tak. Czyli pomimo, że nie jest to może powiedzmy do podręcznika bokserskiego za bardzo akcja nadająca się, niemniej jednak tutaj na rywala bardzo skuteczna. I kolejne te zamachowe, bo na pewno nie są to ciosy, które nazwać można sierpowymi, dochodzą do głowy Kozakiewicza.
Kozakiewicz tak jakby, prawda, wkładał te prawe proste w szeroką gardę swojego rywala i koniec rundy drugiej. No tutaj bym się bał naprawdę typować zwycięzcę w tym pojedynku po upływie tych dwóch rund. Walka bardzo wyrównana i na pewno wskazanie faworyta w tym pojedynku, który mógłby odnieść zwycięstwo, byłoby naprawdę bardzo trudne.
Ring wolny, trzeci starcie.
Kozakiewicz w pierwszym pojedynku pokonał Raczyńskiego z boksu Ożarów, natomiast Rogowski wygrał swój pojedynek półfinałowy z, z reprezentantem Litwy Kiereszkowiczem. Walkowerem to właśnie ten przypadek, gdzie zawodnik z Litwy nie zdążył w okresie jednej godziny uzyskać limitu wagi sześćdziesięciu kilogramów i po prostu przegrał walkowerem.
No narożniki się uaktywniły bardzo, szczególnie Rysiu Dargiewicz tutaj, prawda, zachęca swojego podopiecznego do zdecydowanych ataków. Niemniej jednak ta lewa ręka troszeczkę za szeroko zadaje te ciosy i teraz bardzo ładne wyprzedzenie spowodowało liczenie reprezentanta Kristalu Białystok. Młodość będzie zwycięska? Po trzeciej rundzie tak.
Czy raczej tak.
Tak, no. Tutaj dwie rundy naprawdę bardzo wyrównane. I ta trzecia runda być może tutaj będzie języczkiem uwagi.
Dwa do jednego.
Z ułożenia kart na pewno werdykt niejednogłośny. A tak prywatnie mówiąc, bardzo mi się to nie podoba. Sędziowie nie powinni <clears throat> w ten sposób kart oddawać. Jest to jakaś sygnalizacja i, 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 i wygląda to troszeczkę...
Od tego jest sędzia główny, żeby przeczytał.
<laughs>
W walce w wadze do osiemdziesięciu kilogramów grupy A stosunkiem głosów dwa do jednego i tytuł mistrza Srebrnej Łódki zdobywa Karol Kozakiewicz, Osir Suwałki.
Uczeń przerósł mistrza,
Tak.
ale to tylko nasze takie, prawda,
Wicemistrz Srebrnej Łódki został Adrian Rogowski, Krystal Białystok, a brązowe medale zdobyli Andrzej Radziński, Boks Ożarków i Iwan Teriszkowicz, Talia Łódź.
stwierdzenie w sensie takim typowo luźnym i sportowym, natomiast jeżeli chodzi, no tutaj zawodnicy przede wszystkim decydują o tym, kto zwycięża i dla Kozakiewicza naprawdę wielkie brawa i
Do dekoracji poprosimy pana Zbigniewa Panowskiego, który uhonoruje
za postawę w ringu i za mądrość, którą tutaj pokazał w sensie prowadzenia pojedynku.
zawodników. Mistrzem Srebrnej Łódki na dwa tysiące dwunasty rok został Karol Kozakiewicz, Osir Suwałki.
A w nagrodę podium z numerem jeden dla Karola Kozakiewicza
Wicemistrz Adrian Rogowski, Krystal Białystok.
z klubu Osir Suwałki.
I brązowy medalist Andrzej Radziński.
Adrian Rogowski musi się zadowolić miejscem drugim.
W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak.